Cześć, witajcie w nowym filmie. Ocean jest często określany jako ostateczna granica, w dużej mierze nieznany i tajemniczy obszar, który jest domem dla jednych z najbardziej niezwykłych rzeczy na Ziemi. Od ogromnych przestrzeni, które mogą skazać cię na nieszczęśliwy los, po wraki statków i tajemnicze zaginione cywilizacje, ocean nigdy nie przestaje nas zadziwiać. Oto dwadzieścia najstraszniejszych rzeczy, które zostały odkryte w oceanie. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. Trapping Zone to niedawno odkryty ekosystem znajdujący się na głębokości pięciuset metrów na Oceanie Indyjskim, a konkretnie na Malediwach. Został on opisany jako oaza życia pośród rozległej pustyni oceanicznej. Naukowcy z Uniwersytetu Oksfordzkiego natknęli się na ten wyjątkowy ekosystem podczas misji Nekton Maledives, której celem było zbadanie głębin morskich wokół Malediwów i zebranie próbek. Strefa ta charakteryzuje się skalistym podwodnym krajobrazem, który działa jak pułapka dla małych organizmów morskich znanych jako mikronekton. Mikronekton może pływać niezależnie od prądu i migrować między powierzchnią oceanu a głębinami morskimi. W nocy wynurzają się na płycizny, aby żywić się fitoplanktonem, a w ciągu dnia nurkują z powrotem na głębsze wody. Jednak na głębokości pięciuset metrów mikronekton zostaje uwięziony w podwodnym terenie strefy pułapki. Miejsce to służy jako idealne żerowisko dla drapieżników, w tym rekinów tygrysich, żarłaczy, rekinów młotów i rzadkiego rekina bramble. Wszystkie te gatunki są przyciągane do strefy, aby ucztować na obfitości mikronektonów. Numer dziewiętnaście. The Sunken City of Cuba to odkrycie podwodnych struktur znalezionych u wybrzeży Kuby. Struktury te zostały zlokalizowane przez kanadyjskich i kubańskich badaczy przy użyciu sonaru i sprzętu wideo. Szacuje się, że struktury te mają około sześciu tysięcy lat i wykazują kształty i symetryczne wzory, które sugerują, że zostały wykonane przez ludzi, a nie naturalne formacje. Odkrycie to podsyciło spekulacje na temat możliwego związku między zatopionym miastem na Kubie a Atlantydą. Przez lata proponowano wiele miejsc jako lokalizację Atlantydy, a kubańskie odkrycie dodaje do trwającej debaty. Podwodne miasto na Kubie wykazuje również podobieństwa do megalitów znalezionych w Stonehenge lub na Wyspie Wielkanocnej, a niektórzy eksperci sugerują podobieństwo do piramid zbudowanych przez cywilizację Majów i Azteków. Ponadto znaleziono inskrypcje w nieznanym języku, które nie zostały jeszcze rozszyfrowane.
Naukowcy spekulują, że Kuba i Meksyk mogły być w przeszłości połączone mostem lądowym, co mogłoby tłumaczyć podobieństwa w stylach architektonicznych. Intrygujące jest również to, że lokalizacja zatopionego miasta znajduje się u podstawy wulkanu błotnego. W przeszłości starożytne cywilizacje często decydowały się na budowę miast w pobliżu wulkanów ze względu na żyzną ziemię, którą zapewniały. Numer osiemnaście. K dwieście siedemdziesiąt osiem Komsomolec, atomowy okręt podwodny z czasów radzieckich, który zatonął na Morzu Norweskim w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, ma poziom promieniowania znacznie wyższy niż normalnie. Okręt zatonął po pożarze w maszynowni, w wyniku którego zginęło czterdziestu dwóch członków załogi. Norwescy naukowcy zbadali obszar wokół zatopionej łodzi podwodnej i wykryli poziomy promieniowania około osiemset tysięcy razy wyższe niż oczekiwano. Podwyższone poziomy promieniowania budzą obawy o potencjalne długoterminowe zagrożenie, jakie może stanowić okręt podwodny, nawet po trzydziestu latach spędzonych pod wodą. Pomimo alarmujących odczytów promieniowania, naukowcy stwierdzili, że promieniowanie nie stanowi bezpośredniego zagrożenia dla pobliskich połowów lub działalności naukowej. Głębokość okrętu podwodnego, około półtora kilometra pod wodą, znacznie zmniejsza ryzyko skażenia łańcucha pokarmowego. Niemniej jednak nikt nie zaleca zbliżania się do tej łodzi podwodnej. Próbki pobrane w porcie wentylacyjnym wykazały szczególnie wysoki poziom promieniowania, co wskazuje na możliwe połączenie z reaktorem jądrowym okrętu podwodnego. Ale nie tylko to może potencjalnie powodować promieniowanie. Okręt podwodny posiadał również dwie torpedy z głowicą plutonową. Numer siedemnaście. Zdjęcia satelitarne potwierdziły istnienie tajemniczego zjawiska znanego jako Mleczne Morze. To świecące zjawisko w oceanie było od dawna zgłaszane przez żeglarzy, ale dopiero niedawno zostało wyraźnie udokumentowane dzięki czujnikom satelitarnym. Zdjęcia pokazują rozległy obszar Oceanu Indyjskiego, mniej więcej wielkości Connecticut, świecący przez trzy kolejne noce. Naukowcy mają ograniczoną wiedzę na temat warunków, które prowadzą do powstawania tych mlecznych mórz. Jedna z hipotez sugeruje, że za świecenie mogą być odpowiedzialne bakterie bioluminescencyjne. W przeciwieństwie do innych organizmów bioluminescencyjnych, które wytwarzają krótkie błyski światła, bakterie te emitują światło w sposób ciągły. Jednak wysokie stężenie bakterii wymagane do wytworzenia takiego światła pozostaje tajemnicą. Mleczne morza wydają się być najbardziej powszechne na Oceanie Indyjskim, szczególnie w pobliżu szlaków handlowych i Indonezji. Niewykluczone jednak, że istnieją jeszcze inne obszary, w których zjawisko to występuje. Badanie tego zjawiska podkreśla, jak niewiele wiemy o rozległych i tajemniczych głębinach oceanu. Numer szesnaście.
Entuzjasta U F O Scott Waring twierdzi, że odkrył flotę U F O. Oto więcej informacji na temat tego przypadku. Według Scotta odkrył on flotę U F O u wybrzeży Grecji za pomocą Google Earth. Podaje konkretne współrzędne domniemanej obserwacji i szacuje, że najmniejszy obiekt miał około osiemdziesiąt metrów szerokości. Ponadto spekuluje, że U F O było obecne od dwa tysiące szesnastego roku, ale stało się bardziej widoczne w ostatnich latach. Sugeruje, że obiekty mogą być częścią małej floty związanej z greckim wybrzeżem, a większa grupa obiektów wydaje się być jeszcze większa niż pierwotna obserwacja. Wspomina również o pogłoskach o bazie obcych pod włoskim zamkiem Rocca Pia, niedaleko Grecji. Czy uważasz, że jest to rzeczywiście flota U F O? Jeśli tak, to co pozaziemskie istoty robią w oceanie? A jeśli zanurkujemy wystarczająco głęboko i we właściwym miejscu, czy znajdziemy nie Atlantydę, ale miasto pełne istot pozaziemskich? Numer piętnaście. A gdybyśmy ci powiedzieli, że u wybrzeży Kalifornii znajdują się dziesiątki tysięcy beczek potencjalnie skażonych D D T, ale możesz się zastanawiać, czym w ogóle jest D D T? Jest to pestycyd, który został zakazany w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku ze względu na kwestie środowiskowe i zagrożenia dla zdrowia. Uważa się, że beczki u wybrzeży Kalifornii zawierają odpady przemysłowe skażone D D T i zostały odkryte podczas szeroko zakrojonej misji mającej na celu mapowanie tego obszaru. Naukowiec David Valentin udokumentował te przemysłowe beczki już w dwa tysiące jedenastym roku. Ostatnia misja prowadzona przez Erika Terrilla ze Scripps Institution of Oceanography ujawniła obecność ponad dwudziestu pięciu tysięcy beczek, które mogą zawierać odpady skażone D D T. Naukowcy zaangażowani w ekspedycję stwierdzili, że gęstość beczek znacznie przekroczyła oczekiwania. Odkrycie to budzi obawy o wpływ na życie morskie, a także potencjalne zagrożenia dla zdrowia ludzkiego wynikające ze spożywania skażonych owoców morza. Uważa się, że wysoka częstość występowania raka u dorosłych lwów morskich w tym obszarze jest spowodowana obecnością tych beczek. Naukowcy ostrzegają również, że w miarę niszczenia beczek odpady mogą trafiać do środowiska i łańcucha pokarmowego. Numer czternaście. Most Adama, lepiej znany jako Ramasetu, to naturalna wapienna formacja piaskowca, która łączy Indię i Sri Lankę. Przyciągnął on znaczną uwagę ze względu na swoje historyczne, naukowe i mitologiczne znaczenie. Most jest wspomniany w hinduskim eposie Ramayana, co zwiększa jego znaczenie kulturowe.
Z naukowego punktu widzenia od pewnego czasu toczy się debata na temat pochodzenia Rama Setu. Niektórzy twierdzą, że jest to naturalnie uformowana cecha geologiczna, podczas gdy inni uważają, że zawiera elementy stworzone przez człowieka. Jednak dowody geologiczne sugerują, że most był kiedyś połączeniem lądowym między Indiami a Sri Lanką, ale został uszkodzony przez cyklon w piętnastym wieku. Z czasem ląd ponownie się wynurzył, tworząc małe wyspy i piaszczyste wydmy. Most rozciąga się na długości około pięćdziesięciu kilometrów i oddziela zatokę Manar od cieśniny Palk. Składa się z naturalnych, mineralnych, piaszczystych wydm i raf koralowych, a morze wokół konstrukcji jest płytkie. Przeprowadzono kilka badań naukowych w celu określenia jego wieku, przy czym niektóre szacunki sugerują, że ma on około siedmiu tysięcy lat. Numer trzynaście. Fort Drum na Filipinach, znany również jako betonowy pancernik, to ufortyfikowana struktura zbudowana przez Stany Zjednoczone w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku jako część obrony portu w Zatoce Manilskiej. Konstrukcja została zaprojektowana tak, aby przypominać pancernik wraz z wieżyczkami strzelniczymi i wieżą dowodzenia. Jest również zbudowany ze zbrojonego betonu, aby wytrzymać ostrzał wroga. Podczas drugiej wojny światowej Fort Drum odegrał znaczącą rolę w obronie Zatoki Manilskiej. Kiedy siły japońskie zaatakowały Filipiny w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, Fort Drum był jednym z czterech fortów w Zatoce, które opierały się wrogowi przez kilka miesięcy. Pomimo bombardowania przez japońską artylerię i torpedy, Fort Drum pozostał nienaruszony i kontynuował ostrzał pozycji wroga do końca wojny. Dziś stał się popularną atrakcją turystyczną i przypomnieniem militarnej historii Filipin. Odwiedzający mogą zwiedzić wnętrze fortu, w którym znajduje się labirynt tuneli i pomieszczeń, a także stanowiska strzelnicze i tarasy obserwacyjne. Numer dwanaście. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podwodny kieł mamuta został odkryty na głębokości około trzech tysięcy metrów pod powierzchnią oceanu. Kieł został znaleziony u wybrzeży Nowej Szkocji w Kanadzie przez zespół badaczy. Uważa się, że ten konkretny kieł należał do mamuta włochatego, który żył ponad dziesięć tysięcy lat temu, podczas ostatniej epoki lodowcowej. Odkrycie kła jest znaczące, ponieważ zapewnia nowy wgląd w rozmieszczenie mamutów podczas ostatniej epoki lodowcowej. Jest to również świadectwo odporności mamuta włochatego, który mógł przetrwać w różnych środowiskach, w tym lodowatych wodach północnego Atlantyku. Naukowcy wykorzystali zdalnie sterowany pojazd do zbadania dna oceanu i odkryli kieł osadzony w osadach. Został on ostrożnie usunięty i wydobyty na powierzchnię w celu dalszych badań. W tej chwili wiemy, że głębiny morskie są nadal w dużej mierze niezbadane i jest wiele do odkrycia na temat stworzeń i ekosystemów, które istnieją na dużych głębokościach. Ale kły mamuta to coś nowego.
Numer jedenaście. Jak przegapiliśmy całą wyspę w pobliżu miasta? Niedawno mapy Google'a pokazały coś, co wydaje się być podwodną wyspą na Morzu Arabskim, w pobliżu miasta Kochi w południowo-indyjskim stanie Kerala. Odkrycia dokonała grupa naukowców korzystających z Google Earth do badania linii brzegowej Indii. Wyspa wydaje się być okrągłą strukturą o średnicy około pięćdziesięciu metrów, położoną na głębokości około stu dwudziestu metrów. Lokalizacja ta znajduje się około dziesięciu kilometrów od wybrzeża Kochi i została nazwana przez naukowców wyspą Sri Padamvachi. Odkrycie podwodnej wyspy wzbudziło zainteresowanie naukowców i geologów, którzy badają to zjawisko, aby lepiej zrozumieć procesy geologiczne. Niektórzy eksperci uważają, że jej powstanie może być wynikiem podwodnej erupcji wulkanu, podczas gdy inni sugerują, że może to być wynik osadzania się osadów lub lodowca. Numer dziesięć. Odkrycie dziewięćsetletniego miecza krzyżowca u wybrzeży północnego Izraela jest niezwykłym znaleziskiem, które rzuca nowe światło na historię wypraw krzyżowych. Zachowany w doskonałym stanie miecz dostarcza cennych informacji na temat technologii i technik stosowanych przez średniowiecznych mieczników i metaloplastyków, a także roli, jaką w konflikcie odegrali rycerze. Krucjaty były serią wojen religijnych toczonych między chrześcijaninami i muzułmanami w Ziemi Świętej w okresie średniowiecza. Shlomi Katzin był osobą, która odnalazła dziewięciusetletni miecz. Pierwsza wyprawa krzyżowa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćdziesiątym piątym roku, a w tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym chrześcijańskie armie odbiły Jerozolimę spod kontroli muzułmanów. W ciągu kolejnych dwóch stuleci rozpoczęto szereg innych wypraw krzyżowych z różnym stopniem powodzenia i niepowodzenia. Badanie miecza przez ekspertów pomoże nam dowiedzieć się więcej o jego pochodzeniu i historii wypraw krzyżowych. Może to również doprowadzić do nowych odkryć na temat konfliktu i ludzi, którzy w nim uczestniczyli. Ponadto oczekuje się, że stanie się główną atrakcją turystyczną, przyciągającą turystów z całego świata. Numer dziewięć. Odkrycie brązów z Riace jest jednym z najważniejszych odkryć w historii starożytnej sztuki greckiej. Są one uważane za arcydzieła rzeźby z brązu, a ich odkrycie głęboko zmieniło nasze rozumienie starożytnej rzeźby greckiej. Brązy z Riace zostały przypadkowo odkryte w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku przez nurka sportowego badającego dno morskie u wybrzeży Riace Marina w Kalabrii w południowych Włoszech. Rzeźby te były zanurzone w Morzu Śródziemnym przez wieki, ale były wyjątkowo dobrze zachowane, z niewielkimi uszkodzeniami i korozją.
Przedstawiają one dwóch wojowników, jednego znanego jako statua A, a drugiego jako statua B, i uważa się, że zostały stworzone przez dwóch różnych rzeźbiarzy. Posągi słyną z niesamowitego realizmu i dbałości o szczegóły. Można zobaczyć mięśnie, żyły i kości postaci, ponieważ wszystko jest precyzyjnie odwzorowane, tworząc realistyczny wygląd, który jest naprawdę niezwykły. Brązy Riace są również godne uwagi ze względu na skomplikowane zdobienia, w tym użycie miedzi i srebra do stworzenia wrażenia oczu, ust i zębów. Numer osiem. Jacuzzi rozpaczy to przydomek nadany basenowi ze słoną wodą, znajdującemu się na dnie Zatoki Meksykańskiej, około tysiąc metrów pod powierzchnią wody. Basen ten znany jest z niezwykle wysokiej zawartości soli, tworząc toksyczne i śmiertelne środowisko dla wszystkich organizmów żywych, które do niego trafią. Został odkryty przez zespół naukowców badających Zatokę Meksykańską w dwa tysiące czternastym roku. Odkryli oni, że basen o średnicy około trzydziestu metrów był wypełniony wysoce skoncentrowaną mieszaniną wody morskiej i metanu. Woda morska jest tak gęsta, że opada na dno basenu, tworząc toksyczną warstwę, która jest śmiertelna dla wszystkich zwierząt, które wejdą z nią w kontakt. Przydomek jacuzzi rozpaczy pochodzi od faktu, że ma wysoką temperaturę z bulgoczącym metanem, który sprawia wrażenie jacuzzi. Jednak w rzeczywistości jest znacznie bardziej śmiercionośny. Basen stanowi poważne zagrożenie dla wszelkich zwierząt, które zapuszczą się zbyt blisko. Pomimo swojej śmiertelnej natury jest siedliskiem unikalnych i niezwykłych gatunków bakterii, które przystosowały się do przetrwania w toksycznym środowisku. Numer siedem. dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rumuńskie Ministerstwo Obrony ogłosiło, że zniszczyło minę znalezioną u wybrzeży Morza Czarnego. Według ministerstwa mina została odkryta przez rumuńską marynarkę wojenną podczas rutynowego patrolu obszaru i została zniszczona w kontrolowanej eksplozji, aby upewnić się, że nie stanowi zagrożenia dla żeglugi lub nawigacji w tym obszarze. Pojawiły się pogłoski, że mina mogła zostać tam umieszczona przez Ukrainę w ramach jej wysiłków na rzecz powstrzymania rosyjskich ataków w trwającym konflikcie między tymi dwoma krajami. Nie zostało to jednak potwierdzone i nie jest jasne, w jaki sposób mina znalazła się na Morzu Czarnym. Rumuńska marynarka wojenna aktywnie patrolowała Morze Czarne w ostatnich latach, starając się wykryć i wyeliminować potencjalne zagrożenia dla żeglugi w tym obszarze. Podkreśla to znaczenie tych wysiłków i zwraca uwagę na potrzebę ciągłej czujności w celu zapewnienia bezpieczeństwa Morza Czarnego i jego użytkowników. Czy możecie sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby jej nie znaleziono? Numer sześć.
Gili Meno to mała wyspa u wybrzeży Lombok w Indonezji, znana z pięknych plaż, raf koralowych i czystych wód. Jedną z najciekawszych atrakcji na wyspie jest seria podwodnych rzeźb tuż przy wybrzeżu. Rzeźby zostały stworzone przez brytyjskiego artystę Jasona de Caires Taylora. Zostały one wykonane w dwa tysiące siedemnastym roku w ramach próby stworzenia sztucznego ekosystemu rafowego, który przyciągałby życie morskie i promował wzrost koralowców. Ciekawostką dotyczącą rzeźb Gili Meno jest to, że zostały one wykonane ze specjalnego rodzaju materiału zaprojektowanego w celu stymulowania wzrostu koralowców i innych organizmów morskich. Rzeźby są wykonane z materiału o neutralnym P H, który przypomina naturalne formacje skalne i zostały zaprojektowane tak, aby zapewnić podłoże dla polipów koralowych, do których mogą się przyczepiać i na których mogą rosnąć. Innym interesującym faktem na temat rzeźb jest to, że przedstawiają one różne postacie ludzkie, w tym mężczyznę i kobietę siedzących na ławce, grupę bawiących się dzieci i mężczyznę trzymającego rower. Numer pięć. S S Gairsoppa był brytyjskim parowym statkiem towarowym zbudowanym w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku przez British India Steam Navigation Company. Podczas drugiej wojny światowej statek został zarekwirowany przez rząd brytyjski i wykorzystywany do transportu towarów i zaopatrzenia przez Ocean Atlantycki. siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku S S Gairsoppa został storpedowany i zatopiony przez niemieckiego U-bota u wybrzeży Irlandii. Z osiemdziesięciu pięciu członków załogi na pokładzie przeżyła tylko jedna osoba. Ładunek srebra na pokładzie statku miał szacunkową wartość dwustu dziesięciu milionów dolarów w momencie jego utraty. Zatonięcie S S Gairsoppa było jedną z największych strat srebra w historii morskiej. Jeśli interesuje Cię, gdzie leży ten statek, możesz go znaleźć na głębokości cztery tysiące siedemset metrów na dnie północnego Atlantyku. W dwa tysiące dwunastym roku z wraku wydobyto czterdzieści osiem ton sztabek srebra, które później sprzedano za szacunkową wartość trzydziestu ośmiu milionów dolarów. Numer cztery. W latach siedemdziesiątych na Florydzie pojawiła się inicjatywa stworzenia sztucznych raf poprzez wyrzucenie milionów opon do oceanu. Pomysł polegał na tym, że opony stanowiłyby podłoże dla koralowców i innych organizmów morskich, tworząc nowe siedliska dla ryb i innych stworzeń. Plan ten okazał się jednak katastrofą. Opony szybko zaczęły się rozpadać i rozpraszać po dnie oceanu, powodując uszkodzenia naturalnych raf i ekosystemów morskich. Opony uwalniały również toksyczne chemikalia do wody, dodatkowo szkodząc życiu morskiemu i zanieczyszczając pobliskie plaże. Dziś Osborne Tire Reef jest jedną z największych katastrof ekologicznych spowodowanych przez człowieka w historii. Pomimo wysiłków zmierzających do uprzątnięcia bałaganu, miliony opon nadal zaśmiecają dno oceanu, stanowiąc poważne zagrożenie dla życia morskiego i zdrowia ekosystemu oceanicznego.
Numer trzy. Jezioro do góry nogami, znane również jako Glitter Lake, to fascynujące zjawisko naturalne, znajdujące się głęboko w oceanie. Jezioro zostało odkryte podczas ekspedycji głębinowej w dwa tysiące szesnastym roku na głębokości dwa tysiące trzysta metrów pod powierzchnią. To, co czyni to jezioro wyjątkowym, to fakt, że w rzeczywistości jest to basen solankowy, co oznacza, że woda jest znacznie bardziej słona niż otaczający ocean. Sprawia to, że woda w jeziorze jest gęstsza niż otaczająca woda, tworząc rodzaj podwodnego jeziora lub basenu. Ale to, co naprawdę sprawia, że jezioro jest intrygujące, to jego wygląd. Ze względu na wysoką zawartość soli w wodzie, wydaje się ona błyszczeć i mienić, prawie jak lustro. A ponieważ woda w jeziorze jest gęstsza niż w otaczającym je oceanie, wydaje się ono odwrócone do góry nogami, z powierzchnią jeziora na dole i dnem jeziora na górze. Ponadto jest gospodarzem wielu unikalnych i niezwykłych stworzeń, w tym mat mikrobiologicznych, robaków rurkowych i innych organizmów głębinowych. Numer dwa. Starożytna kotwica, której wiek szacuje się na około dwa tysiące lat, została niedawno odkryta na dnie Morza Północnego. Kotwica została znaleziona przez nurków na obszarze, który był niegdyś częścią Imperium Rzymskiego i uważa się, że była używana przez rzymskie statki. Pomimo tak długiego przebywania pod wodą, żelazna kotwica została znaleziona w stosunkowo dobrym stanie, o szacunkowej wadze około dziewięciuset kilogramów. Odkrycie zapewnia cenny wgląd w historię obszaru Morza Północnego i rzuca światło na działalność morską starożytnych cywilizacji. Eksperci uważają, że kotwica pochodzi z czasów rzymskich, być może nawet z epoki żelaza, i należała do rzymskiego statku towarowego, który zatonął w okolicy. Odkrycie to rodzi również pytania o szlaki handlowe i żeglugowe wykorzystywane przez starożytne cywilizacje. Dostarcza również cennych informacji na temat technologii i materiałów wykorzystywanych do budowy statków w tamtych czasach. Od czasu odkrycia postanowiono wydobyć kotwicę na powierzchnię, gdzie będzie ona dalej analizowana i badana przez ekspertów w tej dziedzinie. Numer jeden. W dwa tysiące osiemnastym roku zespół naukowców odkrył dziwną drogę z żółtej cegły w niezbadanym wcześniej obszarze Oceanu Spokojnego. Odkrycia dokonano podczas ekspedycji głębinowej z wykorzystaniem zaawansowanych podwodnych robotów i kamer. To, co znaleźli, to w rzeczywistości seria niezwykłych struktur, przypominających gąbki, które wydają się być wykonane ze szkła. Jednak struktury są ułożone we wzór przypominający drogę, stąd przydomek. Naukowcy byli początkowo zaskoczeni odkryciem, ponieważ nigdy wcześniej nie widzieli czegoś podobnego. Pojawiły się różne spekulacje na temat możliwego związku między drogą z żółtej cegły, odkrytą na Oceanie Spokojnym, a mitycznym miastem Atlantyda. Eksperci oficjalnie zidentyfikowali formację jako złamany strumień skały hialoklasytowej, która jest zasadniczo skałą wulkaniczną, która została złamana w wyniku interakcji lawy z wodą lub lodem. Dalsza analiza struktur ujawniła, że składają się one z różnych minerałów, w tym krzemionki i węglanu wapnia.
Struktury te wydają się być również domem dla kilku niezwykłych i nieznanych wcześniej stworzeń głębinowych, w tym różnych rodzajów krabów i krewetek. Czy kiedykolwiek znaleźliście coś w oceanie? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.